Czy wiesz, że coś, co robisz codziennie ze swoim najlepszym przyjacielem, może wpływać na jego zdrowie, a ty nawet tego nie zauważasz? Właśnie ujawniono zaskakujący fakt, który może cię szokować, gdy dowiesz się, co dzieje się z zachowaniem twojego psa. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj teraz nasz kanał, aby nie przegapić żadnego filmu z cennymi wskazówkami na temat poprawy życia twojego psa i zapewnienia mu szczęścia oraz zdrowia. Przygotuj się, ponieważ w dzisiejszym filmie pokażemy coś, czego nigdy by się nie spodziewał. Zostań z nami do końca, aby odkryć pięciu największych błędów, które popełniamy, rozpieszczając naszego psa i jakie mogą być tego konsekwencje. Czy wiesz, że ten czuły gest, który codziennie wykonujesz wobec swojego psa, może w rzeczywistości przynosić więcej szkody niż pożytku? Tak, to prawda. Coś tak prostego i pozornie nieszkodliwego może szkodzić emocjonalnemu zdrowiu twojego pupila, a ty nawet tego nie zauważasz. Ale jak to możliwe? Możesz zapytać. W końcu chcesz tylko jak najlepiej dla swojego czworonożnego przyjaciela. Kto nie lubi rozpieszczać swojego psa, okazywać mu miłości i zapewniać mu szczęście? Ale oto prawda, której wielu właścicieli psów nie chce usłyszeć. Nadmiar rozpieszczania może być bardziej szkodliwy, niż sobie wyobrażasz. W świecie, gdzie relacja między właścicielami a psami jest bliższa niż kiedykolwiek, z psami traktowanymi niemal jak członkowie rodziny, a czasem nawet bardziej, wielu właścicieli nie zdaje sobie sprawy, że pewne zachowania, takie jak nieograniczone rozpieszczanie, mogą bezpośrednio wpływać na zachowanie, a nawet zdrowie ich pupila. Wyobraź sobie to. Wracasz do domu po długim dniu pracy. Twój pies biegnie do drzwi, machając ogonem, a ty rozpływasz się na ten widok. Bez zastanowienia bierzesz go na ręce, przytulasz mocno i nawet nagradzasz dodatkowymi smakołykami. To wydaje się cudowną sceną, prawda? Ten moment miłości i więzi z twoim wiernym przyjacielem. Ale co, jeśli powiem ci, że robiąc to często, w rzeczywistości tworzysz w domu monarchę? Tak, możesz tak bardzo rozpieszczać swojego psa, że zaczyna on tracić poczucie granic i staje się rozpieszczonym oraz nadmiernie zależnym psem. Co gorsza, może to wpływać nie tylko na jego zachowanie, ale także na waszą relację. Wiem, co myślisz. Po prostu pokazuję, jak bardzo kocham mojego psa. I masz rację, chcąc wyrazić swoją miłość, ale właśnie dlatego musisz zwracać uwagę na sygnały, że przekraczasz granice zdrowego okazywania uczuć. To, co wydaje się prostym wyrazem miłości, może w rzeczywistości powodować negatywne skutki w zachowaniu twojego psa, co może prowadzić do lęku, agresywnych zachowań, a nawet trudności w radzeniu sobie z frustracją. Oto zaskakujący fakt, który obiecałem. W niedawnym badaniu około jeden na trzy właścicieli psów przyznało, że traktuje swojego psa lepiej niż siebie samego. Tak, to prawda. Pozwalają psom dominować na kanapie, wybierać, co jeść, otrzymywać prezenty bez powodu, a nawet pozwalają swoim psom decydować o przebiegu rodzinnych wakacji. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak tego rodzaju zachowanie może wpływać na relacje między tobą a twoim psem? To, co mogło być formą miłości, może w rzeczywistości tworzyć błędne koło emocjonalnej zależności, a nawet braku szacunku. Twój pies musi zrozumieć, że chociaż kochasz go głęboko, potrzebuje również granic, dyscypliny i struktury. Wyobraź sobie następujący scenariusz. Twój pies zaczyna zauważać, że może robić, co chce, kiedy chce. Zaczyna ignorować proste polecenia, takie jak siadź czy zostań. I zaczyna domagać się coraz więcej uwagi i miłości w nieproporcjonalny sposób. To może prowadzić do bardziej lękliwego, trudnego do kontrolowania psa, a nawet bardziej skłonnego do agresywnych zachowań. Co gorsza, ty jako właściciel nie zauważasz, że podsycasz to zachowanie. Więc co możesz zrobić, aby to naprawić? Po pierwsze, ważne jest zrozumienie, że równowaga między miłością a dyscypliną jest kluczowa. Nie chodzi o bycie surowym czy okrutnym wobec swojego psa, ale o nauczenie go szacunku dla granic i zrozumienie, że nie zawsze będzie w centrum uwagi. Musisz stworzyć równowagę między momentami czułości a momentami dyscypliny, aby mógł czuć się bezpiecznie i pewnie w swojej rutynie. Oto kilka praktycznych wskazówek, jak uniknąć nadmiernego rozpieszczania swojego psa i jednocześnie zapewnić mu zdrowe i zrównoważone życie. Ustal spójną rutynę. Psy kochają przewidywalność. Mając stałe godziny posiłków, spacerów i zabaw, będą czuły się bezpieczniej i lepiej zadbane. Nie ulegaj wszystkim prośbom o uwagę. Jeśli twój pies ciągle domaga się czułości, naucz go czekać i zrozumieć, że musi szanować swoją przestrzeń. To pomoże uniknąć rozwoju nadmiernej zależności. Okazuj miłość, ale z umiarem. Oczywiście powinieneś rozpieszczać swojego psa, ale zawsze z umiarem. Kiedy zrobi coś dobrego, nagradzaj go, ale bez przesady. To nauczy go, że pozytywne zachowania są nagradzane w zrównoważony sposób. Skutecznie ucz komendy nie. Wyjaśnij swojemu psu, co może, a czego nie może robić. To pomoże uniknąć problemów z zachowaniem w przyszłości. Inwestuj w socjalizację i ćwiczenia. Dobrze zsocjalizowany pies, który regularnie ćwiczy, jest bardziej zrównoważony emocjonalnie. To pomaga zapobiegać lękowi i destrukcyjnym zachowaniom.
Teraz pytanie brzmi, czy jesteś gotowy zmienić sposób, w jaki opiekujesz się swoim psem? Miłość jest niezbędna, ale dyscyplina jest kluczem do tego, aby był nie tylko szczęśliwym psem, ale także zrównoważonym i dobrze wychowanym. Zostań z nami do końca filmu, aby odkryć więcej zaskakujących oznak, że twój pies jest zbyt rozpieszczany i jak szybko oraz skutecznie skorygować te zachowania. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić niesamowitych wskazówek na temat zapewnienia najlepszego dla twojego najlepszego przyjaciela. Teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o wszystkim, o czym rozmawialiśmy do tej pory. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad rzeczywistym wpływem swoich codziennych gestów na zachowanie swojego psa? Łatwo dać się ponieść miłości i czułości, wierząc, że robimy dla niego to, co najlepsze. W końcu, kto nie chce widzieć swojego najlepszego przyjaciela szczęśliwego? Ale co, jeśli powiem ci, że próbując go zadowolić, możesz tworzyć problemy, których nawet nie podejrzewałeś? Kiedy oferujemy nadmierną czułość bez granic, tworzymy cykl, w którym pies traci poczucie szacunku i struktury. Relacja między opiekunem a zwierzęciem, która powinna opierać się na zaufaniu i równowadze, może stać się grą, kto rządzi, w której pies zaczyna wierzyć, że to on jest liderem w domu, a nie odwrotnie. To nie oznacza, że nie możesz okazywać miłości, wręcz przeciwnie. Mówimy tutaj o znalezieniu odpowiedniej równowagi między okazywaniem uczuć a jednoczesnym narzucaniem niezbędnych granic, aby twój pies był zrównoważonym i dobrze przystosowanym emocjonalnie zwierzęciem. Wyobraź sobie przez chwilę, kiedy przesadzasz z rozpieszczaniem, zostawiasz swojego psa zdezorientowanego co do granic. Zaczyna oczekiwać specjalnego traktowania przez cały czas, co wpływa na jego zdolność radzenia sobie z frustracjami, zmianami, a nawet interakcjami z innymi psami i ludźmi. Może stać się zależny, lękliwy, a w niektórych przypadkach nawet agresywny, gdy coś nie pójdzie po jego myśli. To dlatego tak ważne jest, aby nauczyć się rozpoznawać oznaki, że rozpieszczasz swojego psa zbyt mocno. Czy zauważyłeś, że twój pies nie chce zostawać sam, nawet na chwilę? Czy ignoruje twoje polecenia? Czy staje się zazdrosny, gdy zwracasz uwagę na innych ludzi lub zwierzęta? To mogą być objawy, że granica została przekroczona. Ale nie martw się. Wciąż masz czas, aby odwrócić tę sytuację i poprawić relacje ze swoim psem. W kolejnym materiale pokażemy Ci dokładnie, jak to zrobić krok po kroku. Jak wprowadzić granice bez utraty bliskości. Jak nauczyć psa niezależności i zaufania. Jak rozpoznać sygnały emocjonalnej niestabilności i jak im zapobiegać. A jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka i podziel się nim z innymi opiekunami psów. Twój gest może pomóc wielu zwierzętom i ich rodzinom zrozumieć, jak ważna jest równowaga między miłością a strukturą. Pamiętaj, pies nie potrzebuje księcia czy księżniczki, potrzebuje lidera pełnego miłości i konsekwencji. A ty możesz być właśnie tym liderem.
Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego z kolejnych filmów. Twojemu psu się to spodoba i tobie też.